Witajcie widzowie. Scenariusz do tego odcinka napisało życie. To, co odwalają niektórzy sprzedający, to się w głowie nie mieści. W tym materiale zobaczysz, jak pakowane są paczki. Zapraszam. Paczka pierwsza, bodajże z Vinted. Zobaczcie. Ostrożnie gra.
Ja pierdolę.
Normalnie w worku. Tak? Proszę. Jest i gra. Jakimś cudem dotarła cała. No ale sorry. W tym? Dobra. Kolejny bohater. Zobaczcie. Zgadnijcie, co tu jest. No, jak myślicie? Vinted. Nie ma co zapakowane porządnie, nie? Człowiek prosi, żeby ktoś zapakował to uczciwie. Zobaczcie, jak to przychodzi. Żeby nie oklejał taśmą. Proszę. Limitowana konsola. No brak słów. Dobra. No nie mogę, muszę to nagrać. Zobaczcie, to było zapakowane dosłownie bez niczego. Pad, zobaczcie, niebieski pad oryginalny, ktoś pomalował markerem.
Dobry plan.
Czy wy potraficie mi powiedzieć, o co tu kaman? No dramat jakiś. Okej, mamy kolejny smaczek, tym razem bodajże z Finlandii. Pięknie zapakowana siateczka. Ktoś chyba wracał z zakupów. Nie wiem, co to jest. Lidl? Jak myślicie, co tu jest? Ja wiem. Wy już zobaczycie zaraz. Tu będziecie mieć podlinkowane. Spróbujmy to otworzyć. O proszę. Padziki?
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Padziki. Oryginalne.
Drugi. I trzeci. No ja myślę, że to nie jest odpowiedni sposób, żeby pakować pady. Mamy kolejną paczkę do ocenienia, czy dobrze zapakowana, czy nie. Już sobie trochę napocząłem, ale zreflektowałem, że warto nagrać. Trzeba ostrożnie. Tu tego niewiele mięsa jest dla ochrony. Zobaczymy, jak się ktoś popisał. Jedyne, czego ci ludzie nie żałują, to taśmy klejącej. Zauważyłem. Worek na śmieci, taśma klejąca zawsze jest na propsie. No i tu mamy lepiej, bo tu mamy w reklamóweczce. O! Prawda? Zawsze lepiej niż nic. Proszę. Dwie giereczki. Polskie wersje. Instrukcja jest. Jakoś przetrwały. Nie widzę, żeby były popękane. Dobra, no to mamy kolejny. I mamy jeszcze tutaj kolejnego pacjenta. Coś tutaj goni w środku. Już się temu przyjrzymy. Sam jestem ciekaw, co tu jest. Bo szczerze powiedziawszy, tu wam pewnie podlinkuję, ale sam nie wiem. Papier jest! I w środku śmietnik. Proszę. No, wydaje mi się, że to trochę słabo. Wszystko pomięte. Jest też konsola, nawet jeszcze kabel zasilający włożony, żeby się najlepiej połamało gniazdo. No nie? Tu widać, jak się wgnietło od transportu. O Boziu, i to w konsola w ładnym stanie, to już to nie są śmieci. Okej, jak się wam podobało, zobaczcie na pozostałe materiały. Trzymajcie się, cześć.